Tryskam energią, nie wiem, na czymś leciał. <laughs> Ja nie wiem, czy ja wytrzymam do jutra. To jest piękne uczucie. Jadłem jakąś bułeczkę taką słodką, gryzałem w nią i tak mój fest przebudziłem. Witam wszystkich serdecznie ponownie. Kontynuacja głodówy, odcinek drugi. Czwarty dzień, czwartek, czyli jesteśmy już po 3 dniach głodówy. Powiem wam, że czuję się rewelacyjnie. Wczoraj miałem fantastyczny trening na siłowni. Ja nie wiem, bez pre-workoutu, bez kawy, bez niczego. Miałem taką energię, jakbym, nie wiem, kurczę, mega mi się trenowało. Nigdy bym sobie w życiu nie pomyślał, że nie jedząc tyle dni będę pełny entuzjazmu do życia. Szczęśliwy, szczęśliwy, to zawsze jestem. <laughs> Kurczę, no mega, po prostu mega, nie? Witam w drugim odcinku. U mnie śniadanko, jeszcze wolne, tak wypadło już do końca tygodnia. Dwie cytrynki wyciśnięte, standardowo jak codziennie, bo kwasić żołądek. Zdróweczko wasze. Bardzo dobre. Nie jem 4 dni, nie jestem głodna ani nic, a na prepie, jak się przygotowałem do tych pierwszych zawodów, jadłem codziennie. A byłem, kurwa, za przeproszeniem, taki głodny, że normalnie ja nie wiem, o co chodzi, jak to w ogóle działa, ale jest po śniadanku. Było chyba 257 niecałe, no to tak 10 funtów dalej. Chyba, na pewno chyba trochę pójdzie w dół, nie? Nie ma, jak się będzie dłużej utrzymywało, nie? Musi w organizm coś tam palić, tak? Czas na lód. Dzisiaj jak wstałem, to maszyna była wyłączona. Jakiś problem wyskoczył. Kupiłem elektroniczny termostacik. Jest 5 Celsjusza. Nie będę czekał. To powiem wam, czy 5, czy 3, to i tak bardzo zimne. 25 minut pękło. Zagrzałem się dobrze. Zmachałem się delikatnie. Tego po prostu nie da rady opisać słowami, jaka to jest pobudka, lód, potem się zagrzać jakimś cardio, entuzjazm do życia, pozytywność i wszystko. Nie wiem, może i przez to tak to znoszę, bo oglądałem tam gości, co też robili te festy 7-dniowe, to kurczę, to zjazdy mieli zero energii, no nie wiem, no kurczę, no wyglądało to jak jakaś męczarnia. A ja normalnie tryskam energią jak, nie wiem, jak kurczę, nie wiem, na czymś leciał. <laughs> Jakiś ekstra cukier czy coś, no nie wiem, no. Czuję się fantastycznie. Szybciutko przed wyjściem mamy jakąś wycenkę. Łyżeczka soli. Best of the best.
O! Jak się nie mylę, ma 97 minerałów. 7:42. Krótki dzień, byłem pełny energii, pozytywny człowiek. Tryskałem energią, wręcz powiem, umysł czyściutki. Ale wróciłem do domku, jest 7:42. Głód mnie strasznie złapał. Zbieram się na siłownię, piję dawkę soli morskiej. Uch, ale ten głód mógłby być spowodowany tymi zapachami. Uff, jajecznica z boczkiem. Taka była robiona. Potrawa. Zapach niszczy. Więc piję ten swój obiadzik. Jeśli nie poddaję, jadę na siłownię zrobić nogi. Jak widzieliście, trening poważny, bez zbędnego opitalania się. Ta sól zrobiła robotę, przebudziłem się. Kurczę, no jak widzieliście, ogień, gruby ogień. Jutro pewnie ledwo będę chodził. Jest 11:48, czyli oficjalnie jestem po 4 dniach i jestem głodny. Czuję pustkę w żołądku taką konkretną. Idę szybko wziąć showerek i do spania, bo tragedia. Mayday, mayday. Chicago ostro zasypane. Dzień dobry, piąteczek. Czas na śniadanko. Zaspany jestem, mało spałem, ale nie to przez to, że mi się źle sypało, bo mi się bardzo dobrze spało. Zasypałem nas troszkę, musieliśmy odśnieżyć auta. Ach, wasze zdrowie. Śniegu bardzo dużo. To idę odśnieżyć, więc będzie dobre cardio. Z godzinkę mi to pewnie zajmie. Troszkę głodny jestem, niedużo. O, nie ma tragedii. Troszkę biało. Pługi już jadą. Ale fajnie bialutko. Ho, ho, ho. Pół godziny za mną. Troszkę już coś widać, taka burza śnieżna ostro. Exercise ring closed. Pół godzinki już odśnieżam. 320 kalorii jest. To auto w ogóle nie odpala, chyba zimuje. Dam radę. Pięknie. To jest prawdziwa zima.
Tylko by mogło tak być na święta, a nie po świętach. Ten to w raj. Chodź do mnie. Chodź ty do mnie, ty to lubisz, co? Lubisz, tak? No piękne. Ja wiem, że to jest Jeep i bez problemu jadę, ale mam sportowe opony. Nieprzygotowany jeszcze na zimę, ale odwiozę swoją piękną i pojadę wymienię opony. <laughs> No! <laughs> Piękny ty mój. W raju, co? 41 minut, 470 kalorii. Poważne cardio. Nacho, nacho. Jeżdżę tak za tymi oponami. Nie dość, że są strasznie drogie, to jeszcze ich nie ma na staku. Wracam do domku, jest 11 dochodzi, a mnie tak się... Normalnie tragedia, jeszcze mnie tak nie ssało. Jestem taki głodny, że masakra. Nie myślę, co bym nawet zjadł, no bo nie będę jadł. Jestem silny. Nie poddam się. Myślę sobie i nie wypiłem szklanki wody z solą morską. Może dlatego mnie tak sie? Nie wiem. Wracam do domku i szklana musi polecieć. Bo jak tak bym się czuł cały czas, to oho, nie wiem, czy bym białej flagi nie rzucił. Głód nie ustępuje ani na krok. Cholera jasna, ciasna, powiem wam, że dzisiaj mam strasznie ciężki dzień. Tak mnie głód męczy. Siemie tak w żołądku. Ja nie wiem, normalnie masakra. Dzieje się dzisiaj, nie dość, że ten śnieg, to tamto, po te opony jeździłem i tak nic nie ogarnąłem, bo nic nie ma na stanie. Się zdrzemnąłem, bo mnie tak łamało. Jakie koszmary w ogóle miałem, no bo to sny, no ale to koszmar był jak nic. Jadłem jakąś bułeczkę taką słodką, i tak się wgryzałem w nią i tak, ale dobro, i tak, <gasps> mój fest! Się przebudziłem, kurczę, koszmar taki cały mokry byłem. Oj, masakra. Zrobiłem tą dżemkę, to kiepski humor w ogóle mam. Zmęczony jestem strasznie, ale to pewnie tymi treningami się wykończyłem. Mam zakwasy na klacie, na plecach, ręce mi całe bolą. Nóg nie czuję, to pewnie jutro będę miał zakwasy, bo na nogach to przeważnie mam po drugim dniu zakwasy. Muszę parę rzeczy jeszcze pozałatwiać. Właśnie myślałem o kawie i właśnie do mnie idzie kawka czarna. Dziękuję bardzo. Nie piłem. Może da mi troszkę energii, bo dużo do działania. Nie ma, że boli. Trzeba działać. Tak jeszcze na chwilkę. Taka dobra ta kawa. No to zawsze to piłem kawę, żeby mnie pobudziła, ale Bardzo pyszny smaczek ma. Rarytasik. Witam, witam. Oficjalnie jest już po 11, 12 dochodzi, więc 5 dni za mną. Uff, jeszcze dwa z górki. Dzisiaj to mnie głód normalnie calutki dzień krok nie opuścił. No i tak oto wybił szósty dzień. Powiem wam bez rewelacji, bo obudziłem się z głodem. Głodny jestem, byłem w cholerę. Wziąłem Mr. Blue na spacerek. Śniegu napadało, to odśnieżyłem. Troszkę zeszło. To taki cardio, można powiedzieć, na czczo. Taki głód mnie złapał, że normalnie aż skręcało mnie i ciarki mnie przychodziły. Dalej mnie tak ściska głodem, że masakra. Ja nie wiem, czy ja wytrzymam do jutra. To jest... Nie wiem w ogóle, skąd ten głód się przyszedł. Może to z tej sześciodniowej głodówki. Może po śniadanku będzie lepiej. Dwie cytrynki wyciśnięte, świeże. Powiem wam, ciężko. Ogólnie czuję się poza bólem brzucha głodu, to się czuję dobrze. A jakbym się tak czuł od drugiego dnia, to za chuja bym nie wytrzymał tych 7 dni. <laughs> Chyba. Ale to już półmetek. Dzisiaj jeszcze się przemęczę. Już z górki. Oh. Miam, miam, miam. Idę zrobić sobie jeszcze kąpiel lodową zamiast cardio, bo nie ma, że boli. Trzeba działać. 2.7. Tyk. Uuuu. Ajajaj. Uuu. To piękne uczucie. Zagrzany, cardio zrobione, na co wiadomo o co chodzi. Dychnę i na pewno szklana soli. Wczoraj tego nie było ani porannego SBF-u, ani cardio, ani soli. Może dlatego mi tak się popieprzyło i tak mi głód nęka. Zobaczymy. Jest tragedia, powiem wam. Przyszedł kryzys straszny. Tak mnie boli żołądek, skurcze mam. To nie wiem, czy to jest głód, czy to jest ból żołądka już, czy o co chodzi, nie wiem. Ładuję soli, bo jeszcze nie piłem. Jak to nie przejdzie mi, to jest kryzys straszny. No, ciary cały czas, skręca mnie. Nie wiem. Oby pomogło.
Sobota wieczór, na głodnego, <laughs> ale tragicznie się czuję. Tragicznie się czuję. Czyści mnie strasznie. Ma godzina, to tak z 5 godzin już mnie tak czyści. Zrobiłem kąpiel lodową, w południe pi razy drzwi to było. Głód mi odszedł, wszystko było fajnie, zagrzałem się. No i potem przyszedł taki ból żołądka, dreszcze. Normalnie zwijało mnie z bólu i tak mnie zaczęło czyścić do tej pory. Więc na siłownię to nie wiem, ale na razie to odkładam. Oglądam futbol amerykański, dokładnie. Gra Kansas City z Dolphins, czyli Miami. Bardzo dobry mecz. Nie dość, że dobry, to jeszcze grają w tak zimnej temperaturze. To jest najzimniejszy mecz w historii futbolu. Jest minus 4 Fahrenheita, odczuwalna minus 23. Nic, zostajemy w domu i się grzejemy. I będę odliczał minuty, godziny do 11, żeby sobie w końcu coś zjeść. Dzień dobry wszystkim. Ja mam niedzielę, siódmy dzień. Kurczę, już metę widać. Fajnie, super się cieszę. W końcu sobie coś dobrego zjem. Wczoraj był najcięższy dzień. Pomęczyło mnie parę dobrych godzin, ale już wieczorkiem już byłem ok. Dobrze się czułem. Głód też odszedł. Dzisiaj troszkę jestem głodny, ale to tylko troszkę, więc dzisiaj będzie bardzo dobry dzień. U nas w Chicago mróz ostry, minus 10 Fahrenheita, to jest minus 23 Celsjusza. Są mrozy, ostre mrozy. Ja przygotowany, dwie cytrynki, zdrówko. Dzisiaj na pewno będzie aktywny dzień. Zaraz do lodu. Kąpiel lodowa musi być, cardio. No i potem pewnie pociśniemy na siłownię. Dzisiaj trzeba nadrobić wczorajszy dzień. No super aktywny, taki aktywny, że druga godzina dochodzi, a jeszcze w lodzie nie byłem, ale tak sobie, jak o tym pomyślę, tak mi się nie chce wchodzić, jest tak zimno na zewnątrz. Chcę się, kurczę, niedziela, odpocznę sobie, dobra, może nie, jutro poniedziałek, jutro zacznę. Ale wchodzimy. Mówki tylko, żeby <laughs> nie wchodzić do tego lodu. I cały tydzień wchodziłem, starczy, odpocznij sobie. Ni chuja. Ale przyjemnie, coś pięknego.
Nie no, na pewno zleciało. 10 minut pykło w lodzie i pyka 30. Dłużej w lodzie, to dłużej trzeba, żeby się zagrzać. Jak już wspominałem. Uff, ogień, lecimy. Dotarłem właśnie na siłownię. Czas na trening. Pre-workoucik, czyli łyżka soli. No i tak oto ukończyłem ostatni trening w tym tygodniu. Na pewno szybko do pre-workoutów nie wrócę, bo wypiłem tu łyżkę soli przed treningiem i mam normalnie taką pompę, że masakra, nie? Rewelka. Trening bardzo dobry. Jestem zadowolony. Zrobiłem porządnie łapki, barki. Solidny trening. Jak najbardziej. Nie wiem, która to godzina, ale o, 7:27, to już tuż, tuż. Się przebieram i lecę do domku szykować ucztę, wieczerzę. Mamy to! 7 dni głodówy za mną. Powiem wam, no nie było lekko. Na pewno <laughs> nie powtórzę tego szybko. <laughs> Ale jestem z siebie dumny. Na pewno dodałem parę dobrych lat <laughs> życia. Może. Na pewno no nie było lekko. No, były lepsze i gorsze dni, ale i tak myślałem, że o wiele gorzej będzie. Każdy na pewno inaczej to by przechodził, ale polecam jak najbardziej. Oczyścić organizm, jak widać, da się. Żyję, przeżyłem. Ogólnie czuję się fantastycznie. Zeszła ze mnie opuchlizna na pewno świąteczna, bo czuję się rzeźko, no lekko. Kurczę, a entuzjazm? Kurczę, mega, naprawdę. No nic, ja mam tutaj już przed sobą fiestę. Oczywiście po takim fastingu nie można rzucić się na jedzenie byle jakie, bo organizm by to od razu odłożył na tłuszcze. Dlatego ja tutaj, już wam pokażę, mam tutaj brokułki na parze, owoce, marcheweczkę, jajeczka.
I tak właśnie będę łamał swój fest. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Łapki w górę. Kto nie subskrybuje, no to nie wiem, na co czekacie, no bo na pewno będzie się działo już niedługo. A Wy się dowiecie w następnym odcinku. Trzymajcie się ciepło. Hej! O, jeszcze dodam, że zgubiłem 15 funtów.